Ostatnie łachy śniegu po zimie 2020 na 2021 znikają. Niniejszym powolutku będzie czas wiosnę zacząć. Wawrzynki jako rośliny, które jedne z pierwszych razem z leszczynami sygnalizują już przedwiośnie, już w tym momencie przygotowują się do kwitnienia. W przeciągu najbliższych tygodni będą cieszyć nas swoimi kwiatami, jak i aromatami. Także wawrzynki, jeżeli chcemy się nimi mieć powód cieszyć, trzeba sadzić zaraz na przedwiośniu, albo najlepiej zakupić je jesienią, posadzić jesienią i na przedwiośniu wtedy mamy już pożytek w postaci pięknych widoków i aromatów. Wawrzynek jest higrofitem. Tutaj mamy wawrzynek białokwiatowy. Z racji swoich dużych wymagań wilgotnościowych trzeba mu dobierać stanowiska pod osłoną. Tutaj mam na przykład jedną ze starych renklod, śliwę renklodę, a w półcieniu renklody, czyli w lekkiej osłonie przed pełnym nasłonecznieniem, rozwija się wawrzynek. I bardzo wczesną wiosną mamy kwitnienie wawrzynka. Tutaj jeden, tutaj drugi. Tutaj tradycyjny wawrzynek wilczełyko, forma dzika. Od góry Pyracantha coccinea, ognik. Pod nią wawrzynek w pełnym cieniu. Pomimo to ten wawrzynek tutaj rozwija się znakomicie i nie szkodzi mu w żaden sposób ten półcień stwarzany przez śliwę, czy nawet o dziwo ten cień stwarzany przez ognik szkarłatny. Sadzonki wawrzynka wilczełyko, forma białokwiatowa, różnią się zasadniczo pokrojowo od sadzonek wawrzynka o czerwonych kwiatach. Mają krzewy bardzo mocno wzniesione, słabo roznoszące się na boki. Także jeżeli szukamy rośliny szerszej, to lepiej posadzić sobie wawrzynka o kwiatach czerwonych, formę dziką. Natomiast ta forma białokwiatowa może zajmuje mniej miejsca, więc jak mamy mniej miejsca, to lepszy będzie ten białokwiatowy, ewentualnie w kompozycji je połączyć. Witam Państwa, przed nami Przeurocze, wczesnowiosenne rośliny. Wawrzynek wilczełyko, tu w rozmiarze części nadziemnej 70 cm, całe obsypane kwiatem, które wczesną wiosną cieszą zarówno kolorem, jak i oszałamiającym aromatem. Wszystko wkoło jeszcze szaro-burę i ponure, a wawrzynek może już rozświetlać swymi barwami Państwa ogród. System korzeniowy prawie półmetrowej szerokości, czy ponad półmetrowej szerokości, korzenie grubości kciuka. Taka roślina to jest towar, za który warto zapłacić. Jest z racji swej siły, jest minimalna szansa, żeby z tym cokolwiek złego w Państwa ogrodzie się złego się działo. Warto pamiętać, aby wawrzynki sadzić w miejscach wilgotnych, gdyż są to higrofity, wymagają dużej wilgotności gleby. Dobrze znajdą się nawet w lekkim półcieniu, ale wilgoci w systemie korzeniowym muszą mieć dużo.